Po mszy świętej w intencji ojczyzny, jak co roku, przy obelisku odbyła się uroczystość z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja. Wiązanki kwiatów złożyli przedstawiciele władz powiatu, miasta, instytucji i organizacji. O oprawę muzyczną zadbał Kopanicko-Siedlecki Chór Kamerata oraz Powiatowa Wolsztyńska Orkiestra Dęta.
Szanowni mieszkańcy powiatu wolsztyńskiego, drodzy goście. 210 lat minęło od wielkiego dzieła naszych przodków, które do historii przeszło jako Konstytucja Trzeciomajowa. W imię Boga Wszechmogącego, w Trójcy Jedynego. Taką inwokacją rozpoczynało się największe, jak już dziś zdążył ksiądz proboszcz powiedzieć, dzieło pierwsze w Europie i drugie na świecie, dzieło myśli ustrojowej pierwszej Rzeczpospolitej. Akt prawodawczy doceniony tak przez współczesnych, jak i przez potomnych. Efekt wysiłków ludzi, którzy czuli się odpowiedzialni za przyszłość ojczyzny. Dowód na to, że polska warstwa rządząca dla dobra kraju była gotowa dobrowolnie zrezygnować ze swoich przywilejów.
Nasi przodkowie zdawali sobie sprawę, że stary ustrój Rzeczpospolitej nie przystawał do nowych czasów. W państwach sąsiednich panowały monarchie absolutne, ze sprawną administracją i silnym aparatem przymusu, realizującym filozofię, że wszystko jest podporządkowane celowi nadrzędnemu, potędze państwa. O wszystkich sprawach publicznych decydowali urzędnicy. W Polsce było inaczej. Szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie. Obywatele byli przyzwyczajeni do odwiecznych przywilejów, do szlacheckiej tak zwanej złotej wolności i do sejmikowej demokracji. Wydawało się, że aby dostosować swoje państwo do nowych czasów, polscy reformatorzy wezmą przykład sąsiadów i nie będą dążyć do ustanowienia w Polsce wiodącego wtedy w Europie absolutyzmu. Tak się jednak nie stało. Patrioci zdawali sobie sprawę, że nie mogą ignorować polskiej tradycji, umiłowania wolności i zdolności narodu do demokratycznego decydowania o swoich sprawach. Ustrój zapisany w Konstytucji 3 maja był ustrojem państwa wolnych obywateli. Swoją myślą polityczną wybiegał o co najmniej pół wieku naprzód. Był podstawą odrodzenia kraju i jednocześnie dowodem na to, że Polacy są w stanie sami wydobyć się z upadku. O Konstytucji 3 maja z 1791 roku nasz wybitny Polak, papież Jan Paweł II powiedział: ukształtowała ona życie narodu nawet i pod czułym władaniem i w innym ustroju. Stała się duszą życia społecznego, życia narodowego i przez dziesięciolecia, przez pokolenia przygotowała naszych przodków do odbudowy niepodległości. W odrodzonej Polsce Sejm Ustawodawczy ustawą z dnia 29 kwietnia 1919 roku ustanowił dzień 3 maja świętem narodowym, by czas nie zaćmił tego dzieła Sejmu Czteroletniego. Konstytucja 3 maja była wielkim zwycięstwem nad przesądem, że Polacy są niezdolni, by sami wypracować odpowiednie prawa, którymi powinni się rządzić. Nie było to wyborem jednostki, ale dziełem najtęższych polityków. Nie narzuciły jej siły obce, ani krwawa przemoc wewnętrzna. Wyrastała z rodzimych potrzeb narodu. W ciągu jednego dnia, bez przelewu krwi, bez ofiar, wydobyła Rzeczpospolitą z odmętu anarchii i stawiał ją w pierwszym szeregu państw cywilizowanych. Odradzała Polskę duchowo. Niepełna i niedoskonała w opinii współczesnych i historyków, posiadała moc twórczą, budziła wiarę społeczeństwa w jego własne siły.
Rezolucja trzeciomajowa w zasadniczy sposób zmieniała pogląd Europy na kwestię polską, która widziała, że Polska upadła nie w momencie swego największego poniżenia, lecz w chwili, gdy zaczynała się budzić do nowego życia, a naród okazał tak wiele patriotyzmu i energii. Wszystko to stało się dziedzictwem stanowiącym bezcenny skarb wartości duchowych, z których naród, utraciwszy niepodległość, czerpał wiarę w lepszą przyszłość. Nie udało się ocalić Polski, być może nikt nie mógł tego wówczas uczynić, lecz ocalono poczucie narodowej tożsamości i duchowe życie społeczeństwa polskiego, co było mimo wszystko sprawą o wiele ważniejszą. Dzieło Sejmu Czteroletniego uchroniło nas przed zniszczeniem i dzień 3 maja jaśniał zawsze jako symbol odrodzenia. Tradycja Konstytucji 3 maja to wielki testament szczytnych idei walki o naprawę i niepodległość Rzeczpospolitej. Mądrość narodów, które umieją czerpać ze swej historii, polega nie tylko na podtrzymaniu i ocalaniu narodowych wartości, ale także na rozwijaniu kultury, politycznego myślenia i działania. Pozwala to do doświadczeń przeszłych tak dodawać nowe, by uczynić historię nie tylko historią klęsk i martyrologii, ale historią trudnych zwycięstw.
Witaj, maju, majuczeńko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, przy hulance i przy winie. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, gnuśność w ręku króla spała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Witaj, maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Witaj, maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Wolność sparta na oświacie i równość w obliczu prawa, to nam rokowała, bracie, 3 maja ustawa. Witaj, maj, piękny maj, u Polaków błogi raj.
Witaj maj, piękny maj, u Polaków błogi raj. Cześć polskiej ziemi, cześć, ojczyźnie naszej cześć, cześć, cześć Polsce, cześć, cześć Polsce, cześć. Niech stanie w gronie tym pieśń chwały wznieść. Kto się jej synem zwie, kim polska dusza drę, niech stanie w gronie tym pieśń chwały wznieść. Nie zawsze jarzma z rąk uciskał chrobry dom. Był lepszy wiek, był lepszy wiek. Nie zawsze lew ten spał, czy berła w ręku miał, tysiączne klęski siał, nim w boju legł. Nie zawsze lew ten spał, czy berła w ręku miał, tysiączne klęski siał, nim w boju legł. Odzyskać trzeba cześć, Kościuszki szablę wznieść, na wrogów zgon, na wrogów zgon. Bracia, przysiężmy raz, że woli zginąć wraz, niż znosić pośród nas ten obcy Bracia, przysiężmy raz, że wolim zginąć wraz, niż znosić pośród nas ten obcy krąg. Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca wielki świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Po podzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki, że są polskie kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Śpiewa ci obcy wiatr, tułaczy los ciemna, gdzieś po świecie. Zapiewany I w zapachu urody jest Polska.